Bardzo, dziękuję Państwu. Mam nadzieję, że słychać. Dziękuję, że tu w ogóle jestem. Zawsze wiedziałem, że jest tu ten ośrodek Ojców Salezjanów, nigdy natomiast nie byłem w środku. Chciałem podziękować za zaproszenie. Jest to dla mnie duża przyjemność i docenienie jakby, powiedzmy, tego, co robiłem. Chciałbym też w szczególności podziękować nieobecnemu, no bo niestety choremu, wczoraj żeśmy rozmawiali przez telefon, panu profesorowi Seweryńskiemu, którym znam się od lat, od czasów, kiedy był rektorem. Mieliśmy możliwość również współpracy w latach 2005-2007. Pan profesor był w rządzie, pełnił funkcję ministra, ja byłem doradcą rządu, żeśmy w tym okresie się często spotykali i próbowali w jakiś sposób działać. Proszę Państwa, przyszedłem dziś właśnie dzisiaj do Państwa, żeby mówić o bardzo gorącym temacie. O temacie w ogóle transformacji i polityki energetycznej. I wiele osób może powiedzieć, no właściwie mnie ta energetyka nie dotyczy, no bo ja jestem, prawda, no niekoniecznie mechanikiem, czy tam powiedzmy ten, ale ja się zajmuję powiedzmy ekonomią, ja się zajmuję lingwistyką albo czymś innym, a energetyka mnie nie dotyczy. A to nie jest tak. Energetyka dotyczy nas wszystkich i nawet jak my byśmy chcieli uniknąć tej energetyki, to ona i tak nas jakoś tam znajdzie. A znajdzie nas poprzez pocztę, przysyłając, czy tam poprzez internet, przysyłając nam regularnie rachunki, prawda, za energię, którą musimy płacić. I wielkość tych rachunków rośnie coraz bardziej. Mało tego, energetyka się zmienia i z energetyki uczyniono jakby taki, nie chcę powiedzieć, użyć słowa pojazd, ale taki element, który ma nas przeprowadzić do zupełnie innego świata. I ja w tej dzisiejszej prezentacji będę mówił o sprawach technicznych, ale będę też mówił o sprawach zarówno ekonomicznych, jak i społecznych. I tak krótko, czym ja się zajmuję. Ja kończyłem automatykę jako, powiedzmy, student. Później pracowałem wiele lat w energetyce w przemyśle, zanim przyszedłem na uczelnię. I na uczelni w swojej pracy naukowej zajmuję się dużymi systemami. Ale tymi systemami i współpracą tych systemów, bezpieczeństwem od trzech stron. Od strony społeczno-prawnej i środowiskowej, bo to jest taki jeden element, od strony ekonomicznej, od strony technicznej. Bo każdy z tych elementów musi razem współpracować w każdym z tych systemów. Bo nie można patrzeć tylko na system jako na system techniczny, w którym płyną elektrony, prawda, i tam powodują, że te żarówki nam tutaj świecą. Bo jest też kwestia, ile to kosztuje, mało tego, w jaki sposób to oddziaływuje na ludzi. Bo często dokonując Czy to transformacji, czy zajmując się systemem, my właściwie nie zdajemy sobie sprawy, a po co my to robimy? A po co my to robimy? No przecież nie robimy po to, żeby nam świeciły światła, nie robimy po to, żebyśmy mieli jakiś silnik, tylko robimy to dla ludzi. Po to, żeby ludziom się żyło lepiej, łatwiej, żeby mogli mieć więcej czasu, żeby mogli się realizować. I my, inżynierowie, powiedzmy, bo ja należę do tej grupy inżynierów, ale nie tylko, pełnimy jakby rolę służebną. My mamy wykorzystać technikę, wykorzystać prawa fizyki, które staramy się poznać, po to, żeby ludzie żyli lepiej. I tak zawsze było. Proszę Państwa, myśmy zaczęli 200 lat temu jako inżynierowie od takiej prostej maszyny Watta, to była taka prosta parowa maszyna, która tak robiła puf, puf, niewiele tam energii dawała, ale to było 200 lat temu, ale przez te 200 lat, proszę zobaczyć, myśmy przeszli od tej prostej maszyny poprzez lokomotywy, wbudowaliśmy system kolejowy, system elektroenergetyczny, system komputerowy, dzisiaj już mówimy o sztucznej inteligencji. To był relatywnie krótki okres. I w tym okresie nam nie mówiono, że my robimy coś, co jest politycznie, co ma spełniać jakieś oczekiwania. Nie. Nam mówiono, zróbcie to jak najlepiej potraficie. Tak jak najlepiej potraficie zgodnie z waszą wiedzą. I ja byłem tak kształcony, tak kształciłem naszych studentów. Ale pod koniec XX wieku energetyka w szczególności zaczęła być elementem polityki. I mówimy dzisiaj o polityce klimatycznej jako synonim do polityki energetycznej. To się nawet razem mówi, polityka klimatyczna, polityka energetyczna. Czyli nagle z rzeczy technicznej, która miała służyć ludziom, zrobiono taki wehikuł, który ma służyć idei. I właśnie o tym chciałem pokazać, żebyście Państwo mogli na to spojrzeć.